Jakie niespodzianki czekają nas w nowych odcinkach Dziedzictwa? Pewne jest, że emocje osiągną apogeum. Yaman podstępem wymusza na Nanie zgodę na ślub. Co jeszcze wydarzy się w odcinkach od siedmiuset pięćdziesięciu do siedmiuset pięćdziesięciu sześciu, które będą emitowane od siedemnastego do dwudziestego trzeciego listopada? Dziedzictwo, odcinek siedemset pięćdziesiąt, emisja siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ferit urządza w biurze małą uroczystość na cześć Ayse. Ujęta tym pani komisarz sama ogłasza ekipie, że ona i Ferit znów są razem. Volkan oznajmia Neze, że sprawiła mu zawód swoim stosunkiem do Basak, która, jego zdaniem, bardzo się zmieniła i to na lepsze. Yusuf coraz bardziej boi się, że Nana zostanie deportowana i więcej jej nie zobaczy. Widząc to, Nana przyjmuje propozycję Kubileja. Załamany Yaman odwiedza Welego, który znów namawia go do podjęcia zdecydowanych kroków. Ferit bierze udział w akcji, która przeradza się w chaotyczną strzelaninę. Na wieść o tym Ayse postanawia ruszyć mu z pomocą. Dziedzictwo, odcinek siedemset pięćdziesiąt jeden, emisja osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Neze, przekonana, że źle zrozumiała sytuację z Basak, postanawia ją przeprosić. W rezydencji trwają przygotowania do ślubu Nany i Kubileja. Nana wyraźnie daje wszystkim do zrozumienia, że to tylko ślub dla formalności. Yaman nie może pogodzić się z tym, że mają oddać innemu. W ostatniej chwili zatrzymuje samochód Kubileja i dosłownie porywa Nanę. Następnie oświadcza Nanie, że to za niego ma wyjść. Zdesperowana Nana ucieka. Związek Ayse i Ferita zaczyna rozkwitać. Jednak wszystko się zmienia, gdy komendant każe Feritowi wrócić do sprawy sprzed siedmiu lat i zbliżyć się do dziewczyny, przez którą rozstał się z Ayse. Na domiar złego Ferit nie może o niczym powiedzieć Ayse. Komisarz nie chce przyjąć zadania, lecz zmienia zdanie na wieść, że życie jego najbliższych jest zagrożone. Żeby ją chronić, Ferit oświadcza Ayse, że nie jest gotowy na związek i chce się rozstać. Dziedzictwo, odcinek siedemset pięćdziesiąt dwa, emisja dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ayse jest zdruzgotana po tym, jak Ferit oświadcza jej, że chce się rozstać. Nie może uwierzyć, że tak zabawił się jej uczuciami. Na posterunku też wszyscy są oburzeni jego zachowaniem. On zaś musi grać swoją rolę. Nagłe zniknięcie Yamana i Nany wywołuje w rodzinie niemałe zamieszanie. Tymczasem Yaman najpierw zwierza się z ostatnich wydarzeń Feritowi, a potem udaje mu się znaleźć Nanę u Welego. Nana jest przerażona wizją małżeństwa z Yamanem. Yaman zamyka się więc z nią w chacie, w której kiedyś się ukrywali i nie zamierza jej wypuszczać, dopóki opiekunka nie przyjmie jego matrymonialnej propozycji.
Folken postanawia pogodzić się z Neze i umawia się z nią na kawę. Neze jest niemile zaskoczona, gdy na miejscu spotkania Folken pojawia się z Basak i oświadcza, że postanowili do siebie wrócić. Dziedzictwo, odcinek siedemset pięćdziesiąt trzy, emisja, dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Yaman podstępem wymusza na Nanie zgodę na ślub. Akca i Elwan nie rozumieją jego decyzji, a Kubili traci nadzieję na związek z Naną. Ayse jest załamana postępowaniem Ferita. Nie ma pojęcia, że mężczyzna kosztem ich miłości po prostu próbuje ją chronić, a spoufalając się z Didem, chce dotrzeć do groźnego przestępcy, Szachina. Tymczasem Folken poznaje prawdziwą motywację swojego szefa. Ferit jednak zabrania mu komukolwiek o tym powiedzieć. Załamana Ayse szuka pocieszenia u Koreja. Ferita roznosi wściekłość. Pinar i Ferit nie posiadają się z radości na wieść o ślubie Yamana i Nany. Choć para wypiera się swoich uczuć, przyjaciele wiedzą, że za ich ciągłymi sprzeczkami kryje się prawdziwa miłość. Yusuf również reaguje bardzo pozytywnie na wiadomość o ślubie. Dziedzictwo, odcinek siedemset pięćdziesiąt cztery, emisja, dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ayse nie może się pozbierać po rozstaniu z Feritem. Ferit też źle znosi tę sytuację. Ayse zaczyna podejrzewać, że za nagłą zmianą w zachowaniu Ferita coś się kryje i postanawia to sprawdzić. Ferit spotyka się z Didem, córką zbiegłego gangstera. Chce ponownie zdobyć zaufanie dziewczyny i dzięki niej dotrzeć do jej ojca. Z oddali przygląda im się Ayse, przekonana, że Ferit znów zdradza ją z tą samą kobietą, co przed laty. Yaman i Nana przygotowują się do ślubu i rozmów z inspektorami. Szykują wspólne zdjęcia i historię ich rzekomego związku. Na wieść o ślubie Yamana i Nany Nedim składa w ich sprawie doniesienie o zamiarze zawarcia fikcyjnego małżeństwa. Neze zauważa u Kirpiego szalik, który podarował ojcu Basak. Dziedzictwo, odcinek siedemset pięćdziesiąt pięć, emisja, dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Feritowi udaje się zdobyć zaufanie Didem. Ayse jest zdruzgotana. Z pomocą śpieszy jej Korej, który chociaż zna prawdę o misji Ferita, ani myśli oczyszczać go w jej oczach. Poznawszy historię pierwszego małżeństwa Yamana, Nana jeszcze bardziej boi się ślubu z nim. Obawia się, że nie będzie w stanie ukryć swoich uczuć do niego. Mieszkańcy rezydencji wspólnie świętują Ramadan i związany z nim post. Na skutek donosu Nedima Yamana i Nanę odwiedza urzędniczka, która ma sprawdzić, czy para nie zamierza zawrzeć fikcyjnego małżeństwa. Poruszające słowa Yamana przekonują kobietę o prawdziwości ich związku. Dziedzictwo, odcinek siedemset pięćdziesiąt sześć, emisja, dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Rozmowa z urzędniczką wypada lepiej niż Nana i Yaman się spodziewali. Kobieta jest zaskoczona zgodnością odpowiedzi pary. Gdy jednak słyszy, że Yaman zwraca się do Nany per guwernantka, nabiera wątpliwości. Nana jest załamana. Gdy urzędniczka się oddala, Yaman ciepło pociesza Nanę. Urzędniczka jest pod wrażeniem ich zażyłości i wydaje zgodę na ślub. Ayse nie może pogodzić się z tym, jak potraktował ją Ferit. Jest roztrzęsiona i rozkojarzona. Powoduje wypadek samochodowy i trafia do szpitala. Rozgoryczona Neze dzwoni do Ferita, gdy ten spaceruje z Didem. Mężczyzna natychmiast jedzie do szpitala. Tam Ayse wyznaje mu, że siedem lat wcześniej rozwiodła się z nim z powodu tej samej kobiety. Ferit jest załamany. Nie może uwierzyć, że powodu tajnej misji stracił siedem lat życia z ukochaną kobietą. Ayse postanawia wrócić do rodzinnego Eskişehir.